Cudowne morze, dużo słońca i historyczne pamiątki przypominające Związek Hanzeatycki. To wszystko mieliśmy dopiero zobaczyć. Podczas gdy sprzedający i kupujący ubijali interesy w halach targowych, dziennikarze uczestniczyli w wycieczkach prezentujących atrakcje Meklemburgii i Pomorza Przedniego. Jedną z nich był rejs żaglowcem po wodach Bałtyku. Wypływając z Rostocku, warto mieć oczy dookoła głowy. Za prawą i lewą burtą przyciągają wzrok wspaniałe jachty i nowe mariny. Warnemünde widziane z powierzchni wody też robi wrażenie. Piękne widoki trzeba było odpracować, podejmując próby stawiania żagli na pełnym morzu. Warto dodać, próby całkiem udane. Na tych, którzy zamiast morza wybrali ląd, czekała podróż wygodnym autobusem do oddalonego około siedemdziesiąt kilometrów od Rostocku kolejnego miasta cieszącego się hanzeatycką przeszłością, do Stralsund. I tu architektura jest zdominowana przez ceglany gotyk. Przykładem może być ratusz wraz z kościołem Świętego Mikołaja. Z jednej strony port, z drugiej strony morze, a pośrodku odnajdujemy jedną z największych atrakcji Stralsundu. Otwarte zaledwie w ubiegłym roku i już zaliczane do największych na świecie oceanarium. Każdy miłośnik głębin morskich może tutaj odbyć naprawdę fascynującą podwodną podróż. W przygotowaniu pełnej ekspozycji około siedmiu tysięcy gatunków roślin i zwierząt morskich uczestniczył Greenpeace.
Miasto Rostock wraz z Meklemburgią Pomorzem Przednim podczas G T M zadbało o zróżnicowany program towarzyszący. Uczestnikom zafundowano wyprawę do ekologicznej wioski Karl Erlebnisdorf. Przy muzyce serwowano pyszne jedzenie, a chętni mogli wybrać się na ekologiczne zakupy. Dobrej zabawy i doskonałych humorów nie zabrakło.